Dzień dobry, witamy na vlogu z mamusią. Mamusia wymyśliła nowy sposób na wałki, czyli na mokre włosy. Na pewno jej to wyjdzie.
Gdzie jest masło?
I jeszcze mi zajmuje wałek. Zostawiłaś je u góry, miałaś mi wczoraj przynieść, nie chciałaś.
Czy jesteś gotowa na ten?
Na co?
Na kąpanie się w błotach?
Czy jesteście gotowe? Top model!
Ej.
Ej, masz kostium na błotka?
Ej, mamo, patrz, bo mnie to tak trochę nie bierze na brązowo, tylko tak na pomarańczowo. Nie wiem, o co chodzi, chociaż ciebie w sumie też tutaj.
Oj, boli, nie dotykaj.
Mokre włosy, wałek jeszcze mi zajmuje wałek. A myślałam, że już jedliście śniadanie.
Nie.
Aha, czyli dopiero będziemy jeść śniadanie. I gdzie dzisiaj ruszamy, Aneczka? Powiedz.
Na blogi i do Cartageny. Najpierw błotka. Najpierw się...
A później na dmuchańce.
Tak, a później na dmuchańce.
A daleko?
Co daleko?
No stąd. Drogi.
6 minut samochodem. Taki sklep.
2 kilometry stąd.
No to już powinnaś iść na pieszo.
No na pewno. Na pewno będę się przemęczać. No to mamy auto. Mam misję, bo mam taki stanik, kupiłam sobie go na Sheinie, bo tak jak mówiłam, dla mnie tam są po prostu najlepsze kostiumy. I jak widzicie, on ma takie fajne ramionczko, tutaj tylko muszę go trochę zregulować, bo jak się schylę, to mi wszystko wyleci, także muszę sobie tutaj trochę je podłapać. Także biorę nożyczki i będę ciachać.
No.
Ciak. Też masz takie? Chcesz pokazać swój outfit? Dobra, no to pokaż. Poczekajcie. Pokażemy Hanie outfit. Takie masz spodenki, bluzeczki z kokardkami. Klasa światowa. Ty to jesteś ekstra, co?
Mhm. A tutaj w ogóle nie ma kieszeni.
Nie ma kieszeń, tylko udawane kieszenie.
Tak.
Założyłam sobie takie shorty i co? I zrobimy sobie skincare. Użyję sobie tego mojego serum z goty azjatyckiej. Ogólnie nie wiem, którą chustę na głowę, jakby, no chustę, bo mam ten czepek z ubrusu i chustę i muszę zobaczyć, który będzie lepszy, bo nie wiem, chciałabym robić jakieś foty, a skoro gdzieś idziemy na plażę, to może będzie można tam zrobić jakąś fajną fotę. Tylko znowu jakby nie pomaluję się. No ale mam w sumie fajną opaleniznę. Tak mi się ten krem wylał, także mam go jakąś połowę, a specjalnie wzięłam sobie jeszcze więcej, to całe szczęście. Tak to bym w ogóle nie miała kremu, a ja bez kremu to nie, masakra. Retimax to jest najlepsze po prostu, co może być na usta, czyli po prostu maść z witaminą A. I bardzo lubię.
Kuba wczoraj strzelił na mnie focha, także musiała mi mama zrobić zdjęcia. Nie jest może najlepszym fotografem, to znaczy nie ma tego we krwi, ale czy nawet całkiem spoko, bo patrzcie, jakie ładne niebo. Jakie ładne, do tego outfitu idealnie, w sensie wiecie, żółty z żółtym. I ja mówię, wow. Czekajcie, jeszcze jest pełno zdjęć właśnie. W sensie te zdjęcia prawie są takie same, ale jeszcze Hania mi oczywiście biegała w tle na kanapie, patrzcie. Czekajcie. Patrzcie, ona musiała mi tak dokuczać po tej kanapie za mną akurat non stop. Kiedy chcesz ładne zdjęcie, to nie. Akurat ten jeden moment. I ja się czuję w tym mega dziwnie, ale no to jest fajna ozdoba, co nie? I teraz chusta. No nie za bardzo pasuje do tego outfitu, no bo chciałam ją do czegoś różowego albo białego, albo po prostu jasnego. Ale dobra, no już wiecie, idziemy na plażę. Halo! O nie, straciłam łączność. Straciłam łączność z ludźmi. O Boże. <laughs> O Boże. Szybkie stracenie łączności z wami. Dobra. Tak się prezentuje ta chusta. Tak z tyłu. Nie wiem. Nie wiem, co mam sądzić. Mamusia mi ukradła chustę. Pokaż się z tyłu. No, klasa. Klasa światowa. Hania, ładnie sobie kupiłam kapelusz.
To mój.
Nie, to nie twój.
To mój, Michalina, no! Miałeś mi przynieść!
No co, no kupiłam sobie nowy kapelusz, ładny.
A chustkę zakładasz? Bo jak nie, to dawaj mi.
I ja idę w moim nowym kapeluszu. No! Ała! Jezus Maria, rwie. Kupiłyśmy sobie z mamusią z naszej ulubionej firmy taką trzydziestkę i tatuś nam jej nie chciał kupić, prawda? Tak. Powiedział, że powinniśmy kupić jakiś zwykły.
Za 6 euro.
O, tak, za 6 euro, a to kosztowało 13, to wcale nie taka duża różnica.
Ej, to ten chłop powiedział podobno
A z tej firmy są takie. Jesteśmy gotowi. Mam spodenki. I w końcu nic nie zakładam na siebie, ale idziemy. W końcu idziemy, nie wiem, po tylu godzinach zdążyłam nagrać już TikToki jakieś w ogóle i oni się tylko opierdzielają. A tata non stop coś rozmawia.
Od nowa.
Iść. Ania mi oddaje swój kapelusz. Co nie?
Tak.
W co ty grasz?
Takie fajne rzeczy.
No ja to też kupuję. Wszystko kupujesz. A skąd masz tyle pieniędzy? Mieliśmy trochę problem z zamknięciem drzwi, bo trzeba mieć klamkę do góry. A nie dało się jej wziąć do góry, także poradziliśmy sobie już, ale myślałam, że już nie pojedziemy. Moje japonki, jakie mam na wyjazd. Wzięłam je z Ania z Easy, żeby mieć ładne do zdjęcia. Już mam tak obtarte nogi, że to jest masakra. Hania ma właśnie japonki z Hello Kitty i takie powinnam mieć.
Co, mam ustawić?
No, już to powiedziałem do tego, się dzieje.
Łe! Hania to wzięła do buzi.
Co?
Japonka! Japonka wzięła do buzi. Hania, masz jedzenie w domu.
Też gdzieś ładną.
Nie, ja
Nie ma japonki. Obrzydliwe. Hania, co ty robisz? Co?
Tu już jest czerwona woda, patrzcie. Tam była zielona, a tu jest czerwona.
Oj, no.
Kolor wody.
Ogólnie to tu tak śmierdziało przed chwilą. Nie wiem, czy to od tych flamingów, czy od czego. Od tego błotka może, którym mamy się dzisiaj kąpać.
Tak, bo to tak będzie śmierdziało. Trzeba się przygotować.
Łe, mama mówi, że mamy się tym smarować.
Smarować się będziemy błotkiem.
Skapujesz to od razu?
Ja wchodzę od razu.
Patrz, była tu jakaś, jedzie Hiszpanka. Zapytaj się, czy ją podwieźć.
Przepraszam!
Ona nie rozumie po polsku.
Którędy do Katowic?
Tu już też kolor czerwony woda.
Ale są takie zbiorniczki zrobione.
O, jakie jachty. Mamusia, kiedy kupujemy sobie jakiś jacht?
Jak wygram to
O, ja pitole.
to na pewno będą znać.
<laughs>
Ja nie lubię.
Będę ciągnąć taki jak za sobą.
O, taki... O, ten, na wakacje, do takiego jachtu na miesiąc,
Mój Rajduś sobie z tym poradzi.
Ja nie lubię.
żeby sobie tam posiedzieć w jakiejś Grecji. Jesteśmy już na miejscu. Patrzcie, jak jest ładnie.
A już tam pierwszy
Elegancko. Chyba muszę rozważyć kupienie nowych klapków, bo po prostu to jest jakaś tragedia, jak ja człapę. Masakra.
Ja
No, tam trzeba zejść koło pomostu, się wysmarować, wysuszyć i później do wody. Idziemy.
kiedyś się tym smarowałam.
Tak, mamusia bardzo by chciała się wysmarować flaminga odchodami i żeby była zdrowa.
Patrz, patrz, jaki mały flamingo.
O, tam jest taki tycit.
To dzidziuś flamingo.
To nie jest flaming.
Fuck, fuck.
Jakbym to powiedziała, Janusz i Grażyna z dziećmi na wakacjach.
Tak.
Chyba jednak na tą plażę pojedziemy tam do nas.
No!
Na pełne morze.
A tam są właśnie te flamingi. Nie wiem, czy wam przybliżę, ale no.
I tam jest malutki flamingiek.
Mały flamingiek. Tam stoją ludzie już w tym błotku i się suszą.
A ty wchodzisz?
Nieźle. Zaraz wam pokażę, jeśli mi się uda.
To się tu chyba wejść.
Ale idę sobie bez tego. Teraz udaję, że coś na siebie nagrywam, <laughs> żeby wam pokazać tych ludzi.
Michasiu, to co, wchodzimy? Chodź, zobaczymy, jaka woda jest.
Tam są. O, mamusia wchodzi.
Okej, teraz jest za mną.
A cieplutka.
Patrzcie, mamusia już się tam smaruje. Znalazła błotko. Zmieniają skina po prostu.
Bo plecy mi zrób. Ałaj, delikatnie powiem.
Lejo, lejo!
Potwór z wody wyszedł jakiś po prostu.
Słoiczki po 50 gram, mililitrów znaczy się będziemy szykować w
Niesie to wszystko tu po prostu.
Uśmiechnij się ładnie.
Chce się odmłodzić.
<laughs>
<laughs> A robię.
Wezmę tam swoją
O Boże święty.
Teraz musisz poczekać, aż to te
Hania.
O, o, ja bym się w gównie wytarzał.
wys. <laughs>
Zajebiście. Pięknie.
Boże święty, my tam nie wchodzimy, co?
Cudowne zapachy.
Hania.
Aż się pan patrzy.
Pan się patrzy. Pan jest w szoku. Pan jest w szoku, co tu się dzieje. Ja nie wiem po prostu, co on zrobił.
Niech tak zostanie.
Pokaż, co masz. Jemy sobie brownie.
Tak.
Takie pyszne brownie.
Brownie to jest moje.
Tak, brownie jest Hani. Rozłożyliśmy się na środku chodnika jak jakieś, nie wiem, wieśniaki po prostu.
Idziemy do sklepu, kupimy winko,
Tak.
No, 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 wina nie.
coś do przegryzki, jakieś fryteczki i jedziemy na plażę tamtą koło nas, co?
No nie, w żadnym wypadku. Hania jest jak prawdziwy mężczyzna. Niesie wszystko, po prostu torbę, moje obcasy. I ja się zamieniłam z mamą, dała mi jabłonki. I mama idzie na boso. Szczerze mówiąc, ja nie dałam rady iść na boso, jest tak nagrzane, więc podziwiam, ale fajnie, że się zamieniła na chwilę.
To jest taka lekka torba.
I idziemy do sklepu.
Tam jest wszystko lekkie po prostu.
Wszystko lekkie.
Tak, dla mnie to nie jest ciężko.
Dla ciebie to prościzna. No, mamusia ma takie loki naturalne po wyjściu z wody i ona ich nie zostawia.
O, tutaj.
Tylko codziennie prostuje te włosy.
Mam loki dzisiaj z błotkiem.
Dżentelmenka.
Jak...
Bez sensu w ogóle. Zobaczcie, napiszcie jej, że ma ładne włosy naturalne, kręcone. Ja mówi, że jest prawdziwą dżentelmenką.
Masz tu mieszka?
O Boże.
O, jak ładnie pachnie.
Oni tu mieszkają, kurwa.
Kurwa. Nawet okupantos nawet tu nie przychodzą, kurwa.
Jezus! Jak tu wali tymi flamingami.
Ja pierdolę, ale się zesram, kurwa, ten pewnie z tym różowym dziobem.
Ale brzydko to pachnie, ale i tak nie. Brzydko pachnie, ale i tak nie czuję.
Co one jedzą?
Tak nie czujesz?
No, au, Kuba, no.
Pewnie te najtańsze, co mogą. Mówię, że z górnej półki najlepsze.
Pewnie im te odpisy dają z konsuma.
<laughs> Pewnie tak.
Albo z Lidla.
Ciekawe, kto to wyrzuca.
Bo z Lidla wyrzucają całymi paletami. Nie, nie przebierają.
O, przecież do lasagne można wyrzucać okupantów.
Muszę tyle zakupów robimy, mamusia to szczególnie z temu.
No.
To ten paczkomat to musisz wstawić jak najszybciej nam.
Czekaj, mamo.
Dobra.
Tylko z InPosta.
Dobra.
Taki mini.
No.
No, pod bramą by się nam zmieścił.
No. Pod bramą by jeszcze sąsiedzi przychodzili do nas.
Chcieliby pół.
Może by Hania swój sklepik wystawiła tam.
Tak, tak, Hania by handlowała przy okazji czymś.
Tata mi. Znaczy będę miała kulki podstawione pod
Automat z kulkami.
Tak.
Żartujesz sobie chyba.
Nie żartuję.
Żartujesz.
Nie, tata tak powiedział.
No, taki jachcik. Jakby było ten na przykład, no, imprezka, winko, szampanie.
O, takie... No to bylibyśmy prawdziwe perzanki niczym Kardashianki. One mają taki wielki. I
Są takie czerwone.
Ja nie lubię wielkimi łódkami jechać.
siedzą se na nich.
A nie lubisz, to nie lubisz. Raz się wystraszyłaś.
Mamusia, jak już wszystko zwiedzimy, nie będzie gdzie jeździć w tej Hiszpanii po tych apartamentach, to będzie trzeba sobie kupić właśnie taki apartament na wodzie.
No
Mama mi wiąże chustę, bo chcemy wejść do sklepu. Dostałam polecajkę jakiejś babeczki i brownie, także będziemy próbować je kupić. I musieliśmy jechać do dużego sklepu, bo jest siesta.
A czemu drzwi są zamknięte z tamtej strony? Kto wychodzi?
Hania!
Ja z tej strony nie wychodziłam z tamtej.
Dobra, chodź.
Idziemy sobie. To jest prawdziwy sklep. Dobra, idziemy tutaj?
O, tata tam jest.
Chodź. No i...
Na co się mówi, bo jak ten wziąłeś koszyk, to mi tutaj nadepnęłaś na ranę.
Sorry.
Przepraszam.
Przepraszam, sorry memory. Co to jest? Jezus Maria, jakieś świńskie kopyto obrzydliwe. Mój najlepszy soczek to jest sangria. Bardzo lubię. To są nasi specjaliści w tanich alkoholach po prostu.
Bo w domu nic nie ma.
Tu są bardzo tanie alkohole i mamusia korzysta. Prawda?
Tak, winka kupujemy.
Coś znaleźli. Jakiś chleb chyba, ale szukam moich babeczek. Tutaj.
I moi.
Proszę bardzo.
I moi.
Szukamy babeczek, tak.
Moje i
Hania jest po prostu... Hania mnie doprowadza do szału.
Mamy tylko te muffinki takie. Jadłam je dzisiaj. A tamte babeczki były w takiej folii. O, tutaj są babeczki jeszcze jakieś. Może tu? Są. Jest jakieś ciasto. Może o to chodziło? A dobra, spróbujemy te. Spróbujemy te. Tutaj jeszcze jest coś takie małe. To będzie chyba to. Przyszłam tutaj na kosmetyki i patrzcie, to wygląda jak z Charlotte. Jakieś takie tutaj róże rozświetlające. Tutaj chyba jest trochę, tak, rozświetlacz. Ale mi się podobają bardzo te błyszczyki. To znaczy, ja mówię mamie, o patrz, to jest jak zamienniki z Diora, co nie? I ona mówi, a weź se 4,50. Ona myśli, że to może w złotówkach. Ale dobra, już tak, już biorę. Tylko nie wiem, który odcień bym sobie wzięła. Bo szkoda, że nie ma tego. Albo jakiegoś tutaj takiego. Jesteśmy w restauracji. Mamusia wybrała takie jakieś winko. Tatuś ma problem. Bo kosztuje powyżej 10 euro.
Nie, bo kosztuje 15,50.
No i bardzo.
To powinno kosztować 5, żebyś się z tym zgadzał.
Dwa!
Za chwilę pójdziesz do samochodu i nie dostaniesz ani złotówki.
Hania. Hania. Ja biorę chyba grilled chicken.
A ja biorę chlebik
Co?
Idę sprawdzić, jakie jest na kątnikach i
kwadrem
Które?
później ci.
entrecôte.
Chyba my weźmy entrek.
Entrecôte. O.
Antrykot?
Entrecôte z frytkami and coś tam, peppers.
Jakiś peppers.
Sos pieprzowy czy coś takiego.
Ciekawe, czy ten chicken będzie sam, czy z czymś. Chyba z czymś. Myślisz, że samego by podali do jedzenia?
Gdzie?
Poza tym antrykotem to myślałem, że weźmiemy może na ten, to menu of the day.
Ten pierwszy.
Grillowany kurczak, no.
Pozycja 1 i 1 na przykład, nie?
To możesz wziąć, bo ja ci mogę pomóc, ale ja chcę wziąć chyba tego.
Ale chyba nawet nie można tutaj dobrać czegoś. A mnie jednak namówiła na jakieś grillowanego kurczaka z bekonem, z chorizo, z kiełbaskami, z ziemniakami.
No ja to biorę.
Nie wiem. Najwyżej ktoś to będzie jadł. A ja miałam dzisiaj robić moje te tortilki z kurczaczkiem.
No, jeszcze kolacja jest, jeszcze jutro jest. Dzisiaj dopiero środa. I nie wrócimy szybko do mieszkania, bo idziemy na plażę teraz.
Ale robota...
Jeszcze na 2-3 godziny na plażę.
Dobrze, robota goni, prawda? Dobra, trzeba zaszaleć, jesteśmy na wakacje. Co nie, mamuśka? Co?
Umiesz coś po angielsku?
No umiem. To oni nie umieją. Ja umiem więcej od nich.
Ja nie wiem.
Zrozumiałabym, co to są two glasses. Bez przesady.
Dogadaliśmy się? Dogadaliśmy się.
No, dogadaliśmy, ale ty mnie obrażasz.
I gdzie ona jest? Chyba gdzie ona jest?
Przyszła ze mną.
Śmierdzi z tej dziury, kurwa.
Tak, dziecka nie ma. Hania!
To jest moje, twoje?
No nie poszła to po te kulki.
Hania!
Nie wiem,
Hania zgubiła się. Zgubili dziecko. Pokażę wam, gdzie nam Hania zginęła. Poszła gdzieś tutaj, kurde blaszka. Co ty robisz? Co ci spadło?
Pieniądze.
Gdzie?
Tutaj, tutaj.
Zrobiłaś sobie ranę na nodze? Ojeju. Ojeju. To trzeba uciąć nogę. Trzeba uciąć nogę, Hania. Nie.
Kogo ci patrz.
Jednak wzięłam ten różowy. Mamusia sobie coś ogląda. Ale jest bardzo ładny. Mamusia, mamy nowy lip gloss.
7500 masz tu. Polubię.
To Kuba! Nie ja.
To jest Kuby? A.
To jest Kuby konto.
No, ładne?
Nie wiem.
Za 4,50? Ładne.
Nie wiem, czy to nie ma tintu, że ten tint, wiesz, wżera się w kolor, po prostu ten kolor w usta. Ale nie wiem.
Glow blow, może. Blum, blum.
Miał być Dior. Wyszło co innego, moi drodzy. Także no, tak się prezentuje nasze... Jestem ciekawa, co dostaniemy do jedzenia.
Myślałem, że ty.
Przyszło nasze winko. W tle płacze Hania, ale nieważne. Kurczę, luks, luks.
Bo sobie rozdarła nóżkę.
Tak. No niestety, płacze.
Opatrunek.
Biedna Hania.
Ale nie drzyj się, bo w sumie...
Dostaliśmy plasterki. Hania zaraz będzie uratowana.
Już, ale już, już, już. Już ci nie będzie nic. Już. Musisz tak mieć zaklejone. Nie rozumiem.
Hania mi dała jakąś zabawkę i widzę, że to jest jakiś fake Sonny Angel.
Daj to 2 euro sobie. A ty co masz w końcu?
No to
Beko, kurcza.
jakieś kiełbaski i chorizo.
Można było nie zamawiać. Daj.
Ale pokażę wam nasze żarcie. W ogóle nie zachwyca. Tak wygląda nasze żarcie. Ja mam jakieś, nie wiem. A to jest antrykot.
No. Nie wiem, co mam o tym myśleć.
Jedz.
Zobaczcie, co zamówił Kuba, nawet nie wiedział.
Kuba zawsze też zamawia super te dania.
Surowe mięso. Nawet nie wiedzieliśmy, kurde, że tu takie przyjdzie. To się Kuba zamówił właśnie surowe mięso i myśleliśmy, że się w ogóle nie naje. A tu jednak se smaży. Nasze dupy nie urywało, ale przynajmniej Kuba ma jakieś... A tata sobie jeszcze antrykota poprawia.
Chyba ja też bym słówko prosiła. <laughs>
<laughs> Będziemy sobie ten poprawiać. O, fryteczki jeszcze poprawia.
Frytki jeszcze podsmażymy.
Bo takie były trochę niedosmażone.
Hania,
Na koniec zamówiliśmy sobie taką właśnie sangrię. Jak widzicie, tutaj są fajne...
Kawę. Sangria de cava.
Jak?
Sangria de cava.
O, tak, proszę bardzo, profesjonalna nazwa. No i pijemy sobie, zapominamy smak tego obiadu.
To znaczy Kuby obiad był bardzo dobry, nie opowiadaj głupot.
No, 1 na 4. My sobie właśnie na... Patrzcie, jaki fajny parking w ogóle. Z jakimiś daszkami, nie no, w Polsce na pewno by nie było za darmo.
Tu można sobie usiąść i zjeść obiad.
Tu jest wszystko za darmo. Co, mamusiu?
Tu można sobie zjeść obiad, tu można się napić.
Tu można się napić.
Tak, jak pies, tak, bo niektórzy się utożsamiają jako pies i tak robią.
O, tu pijemy, tam jemy, tu sikamy, tu sikamy.
<laughs>
Kurwa,
To ty nie masz house? Mamusia idzie w obcasikach jak jakaś dama.
po chłodnej kąpieli.
Udaje, że nią nie jest.
Nic mi, ej, ale tu nic nie gra.
O.
Tu nic nie gra.
Tu nic nie gra? Wybrać się z rodziną na wakacje, widzicie? Po prostu siara wszędzie. Ja nie wiem po prostu, co jeszcze mogę na ten temat powiedzieć. Zawsze po prostu trzeba się nastawić na to, że będzie siara. Tak się prezentuje nasza plaża. I boję się tu cokolwiek nagrywać. Boję się, że tu będą same gołe baby. Jakby no sorry, no takie są realia po prostu w Hiszpanii, co nie? Jesteśmy w domu i będziemy robić to, nie wiem, ala meksykańskie jedzenie. Do końca nie wiem, jak to się nazywa, ale mamy tutaj, nie wiem, fajita i do tego mamy tortillas. Także let's go! <laughs> Robimy to z Hanią, co nie? Hania, robisz to?
Tak.
Nie mam zielonego pojęcia, bo tu nawet nie ma angielskiego. Nie mam zielonego pojęcia. Czy to trzeba rozrobić z jakąś wodą? Poczekajcie, ja muszę to jakoś przeczytać, ale ja muszę to jakoś zrozumieć. Jakby ja bym mogła włączyć tłumacza, ale mi się nie chce iść po prostu po tego tłumacza. Okej, tu są tylko podane składniki, także nie wiem, jak ja mam to zrobić. Poczekajcie. Otworzymy to.
To jest przyprawa, czy co to jest? Nie no, to jest jak sos. Zobaczcie, to jest sos do rozrobienia. W sumie ładnie pachnie.
Okej, ja do...
Musimy sobie radzić tak, że mamy kurczaka. Mamy resztki sosu ze spaghetti. <laughs> Ja nie mogę, ja naprawdę nie jestem w stanie zaakceptować tego, co mnie tutaj... Ja zazwyczaj jak czegoś nie mam, to od razu muszę jechać do sklepu, żeby to załatwić i wiecie, mieć to ze sobą. Także trochę mnie tutaj szczypie dupa. Szczypie mnie trochę, że nie mogę mieć tego, co chcę. Mamy się jakiegoś kucharza.
Zaparza.
Let's go! Wbiła mi się drzazga w nogę, także wzięłam nóż. Oczywiście inny i po prostu sobie rozkroiłam trochę ten teges, żeby ją wyciągnąć, także...
Rzucić krew?
Nie, ale bardzo mnie boli noga. <laughs> Po prostu mnie bardzo boli noga i mam nadzieję, że to będzie pyszne.